Dawaj go tam, dawaj, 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 strzelaj, strzelaj, strzelaj. A kurde. A nie pykło, nie pykło. Dobra, chłopaki, muszę spadać, robię odcinek. Siemaneczko, siemaneczko. Pamiętacie, jak kiedyś zasadziłem zarąbistym kawałem u Karola na odcinku, że mama mówiła mi, żebym nie grał na, w domu, więc wyszedłem z komputerem na dwór? A więc dzisiaj sobie wyszedłem z laptopikiem na dwór i nagramy sobie dzisiaj odcineczek, w którym będziemy oceniać wasze projekty, projekty widzów, projekty samochodowe. Jest to druga część, yy, kontynuacja pierwszego odcinka. No więc w pierwszym odcinku rzuciłem się strasznie na głęboką wodę i yy, nie wiedziałem, ile tych projekcików tam zmieścić, żeby to, żeby to fajnie grało, więc tym razem oraz kolejne części yy, te, tej właśnie serii będzie po prostu po piętnaście samochodów w każdym odcinku. Zaznaczam, że dzisiejszy, dzisiejszy materiał, dzisiejsze samochody są naprawdę grube, bo już sobie gdzieś tam wcześniej przesortowałem i wiem, że naprawdę dzisiaj będzie się dużo działo. No, także myślę, że y, możemy zacząć, ale jeszcze zanim zaczniemy, musicie koniecznie zostawić subskrypcję na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki szefie, zawsze panowie z budowy sprzyjają mi przy odcinkach, zawsze. No ale nic, jakoś damy radę. Zostawiajcie też łapy w górę, jak wam się podoba i oczywiście wysyłajcie swoje projekty, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Mail y, do tego jest podany w opisie niżej, a my startujemy z pierwszym samochodem. W tym odcinku będzie dużo samochodów moich znajomych, albo samochodów, które znam, więc no naprawdę wybrałem całkiem przyjemne samochodziki. Pierwszy samochód mamy od Karola. Karol wysłał nam S trójeczkę Audi, wujek Łuki nie byłby zadowolony, oraz Audi drugie T T, czyli w ogóle nie, był za, nie byłby zadowolony, ale naprawdę, yy, no foteczki są naprawdę dobre, fury są dopakowane. Zobaczmy, jakie są takie modyfikacje, jakieś takie grubsze. No, czyli turbinka jest zmieniona na większą, jest, są jakieś wydechy porobione, przelotowe oczywiście, fotele, kub-, fotele kubełkowe, co by wiecie, lepiej w zakrętach trzymało, pasy szelkowe, okej. Wiadomo, jakiś program, zawieszenie niskie, bo dobry samochodzik musi być niski. No i na dole mamy tutaj kilka zdjęć. Zaznaczę, że Karol jest chyba, znaczy robi zdjęcia, robi zdjęcia samochodom, więc foty są naprawdę dobrej jakości. Widzimy tutaj już pierwszą artystyczną fotkę, widać, że furka jest dobrze umyta, wosk siedzi, hydrofobowość na miejscu, spasy są dobre. O, <laughs> kluczyk w ogóle ledwo mieści się pod samochodem i to jest porządna gleba. Dlatego ja w moim Oplu miałem porysowane całe podłużnice od dołu i od razu gościowi zaznaczyłem przy sprzedaży, jak kupował ode mnie, że no, pyta się, czy stan blacharski jest okej. Ja mówię, no jest okej, ale cały dół jest porysowany od, od tych, od progów zwalniających, więc coś tam będziesz musiał sobie z tym zrobić. No i tak było faktycznie, każdy większy próg to było harowanie wydechem i on był tak zrysowany cały i tak, no on był już nawet podziurawiony po prostu od tych przerysowań, że no masakra. Tutaj jest Audi, to pamiętam w ogóle, jak jeszcze studiowałem i w sumie mam zamiar dalej studiować, tylko na razie mi się tam troszeczkę po, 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 pokręciło, bo mi w ogóle usunęli moją specjalność na kierunku, więc będę musiał to jakoś odkręcić. To widywałem go właśnie, widywałem go na uczelni, jak przyjeżdżał sobie tą Audiczką, też bardzo fajny projekcik, także ma dwie Audiczki. Z tego co wiem, to nie ma już chyba żadnej, obydwie sprzedał. Zobaczymy, co tam, co tam, co tam będzie dalej modził, ale no S trójeczka O wiele bardziej przypada mi do gustu niż, niż T T. T T mówią, że to jest taki babski samochód, więc no jak kto uważa, obydwa są piękne, ale S trójeczka jednak mimo wszystko wygrywa. Dobra, lecimy do drugiego. B M W M trzy, co? Czy mnie oczy nie mylą? Moc tysiąc dwadzieścia trzy konie mechaniczne. Moment, tysiąc pięćdziesiąt newtonometrów. Wiecie jakie to są, wiecie jakie to są rzędy mocy? Lamborghini Aventador, którym jeździliśmy w Stanach Zjednoczonych, które Karol dostał w prezencie na dzień, miało siedemset koni. McLaren, którym ja jeździłem w Stanach, miał pięćset siedemdziesiąt koni, a ta B M K ma tysiąc dwadzieścia trzy, rozumiecie to? Przekroczenie bariery tysiąca koni no już jest mocnym wynikiem. Kolega pisze, że jest to projekt jego taty. Auto jest najszybszym M trzy w Polsce, co udo-, udowodniło na wielu turniejach jedną czwartą mili. Czas na jedną czwartą mili to dziesięć przecinek zero siedemdziesiąt osiem sekundy. No jest to chyba pokaźny wynik, ponieważ wczoraj oglądałem sobie taki serial w ogóle na Netflixie, Fastest Car, jak ktoś nie kojarzy, to polecam, bo też, też taki fajny samochodowy serial. I tam y, goście mieli też dopakowane mocno fury i oni na przykład tam czasy robili po jedenaście dziewięć, dwanaście sekund, a tutaj dziesięć siedemdziesiąt osiem. Także no jest, jest moc. Zobaczymy zaraz foty. Przyspieszenie od zera do stu trzy sekundy, trzy z hakiem. Przyspieszenie od stu do dwustu cztery przecinek trzy sekundy. Dla porównania na przykład seryjne B M W M dwa od stu do dwustu ma chyba osiem albo dziewięć sekund, więc no tu jest dwa razy szybciej, więc musi się to naprawdę grubo odpychać. Jest wy-, wypisany cały szereg modyfikacji oczywiście z, z kute części silnika, ale to wam nie będę mówił, bo to wam nic totalnie nie powie pewnie w większości. Dlatego przejdźmy płynnym krokiem do zdjęć, bo to jest najważniejsze. Ok, czyli jest to M cztery, M trójeczka E czterdzieści sześć, z tego co widzę, K W I, Wieliczka, to przecież to obok nas jest. Wygląda potężnie, ale inaczej bym powiedział, wygląda tak, tak cywilnie, tak normalnie. Nie widać, żeby tam taka wielka moc siedziała, ale no widać po fotkach, że to na jakichś zawodach jest robione i wygląda to naprawdę grubo. O, są jeszcze fi-, są filmy, muszę chyba pobrać. Patrzcie to, patrzcie to, jest film, mamy film. Z Nissanem G T R-em się będzie ścigał. Czajcie to? E czterdzieści sześć M trzy z G T R-kiem. No G T R pewnie seryjny obstawiam. Ale ruszyli. G T R wystartował pierwszy, wiadomo, napęd na cztery koła. Porobił go, porobił go tą B M-ką. Niesamowite. Niesamowite. Dobra, da-, dajmy drugi film. Teraz widzę tutaj wyścig z Porsche. Czy to jest G T dwa R S? Czy może G T trzy R S? Ale zobaczmy, jak sobie poradzą. Chłop robi wszystkich. Chciałem się, chciałem się przejechać w takim, w takiej furze, która ma takie pierdolnięcie, powiedzmy sobie szczerze. Trzecia furka, Focus S T. To jest w ogóle znany mi Focus, yy, ponieważ jeszcze rok temu, jak miałem swoją Asterkę, jeździłem sobie na różne zloty i wylądowałem na jednym y, zlocie, to był bodajże w Ząbkowicach Śląskich, z tego co pamiętam. I właśnie ten ziomeczek, Szymon, jest właścicielem tego samochodu i on wtedy chyba w ogóle też był jednym z organizatorów tego zlotu. Focus S T w pięknym żółtym kolorze. Tak, nawet napisał, że miałem przyjemność się ze mną, ze mną przejechać i faktycznie było tak. Fajnie, fajnie to tam chodziło, pamiętam. No i zobaczcie, żółty Focusik S T naprawdę wygląda potężnie, dokładeczki różne, felgi czarne, Jakieś fajne naklejki. No naprawdę jest to jeden z... Nie boję się tego powiedzieć, jeden z najlepszych Focusów S T, jakie kiedykolwiek widziałem. Jest zrobiony ze smaczkiem, bez przesady, no jest po prostu piękny. Lecimy z kolejną furką, czwarta fura. O, od razu nam się foty tutaj w, wpierdzie. Kojarzę tą furę, ale nie pamiętam, jak się nazywa, bo to jest taka dość nietypowa fura. Na pewno na ulicy i tak często nie spotkacie. W ogóle są dwie. Jest też Nissan S trzynaście. A nie, to nie S trzynaście, to jest... Dobra, ch... tym, tego nie ma, bo to w ogóle wysłał ziomek, który nie jest właścicielem tego samochodu, więc przechodzimy dalej. Pan Janusz, pan Janusz ma B M W M cztery Look, ale nie jest to M cztery, bo jest to dwa zero D po mapie na sto dziewięćdziesiąt trzy konie mechaniczne. Patrzcie, jak, jak oklejony fajnie. Taki kameleon trochę. Nie jest to co prawda taki kolor jak ma Karol, ale, ale też widać, że tutaj gdzieś zderzak niebieski, później maska w fiolet wpada. Tutaj w scenerii zimowej, szkoda, że w pionie się obróci, spoko. No fajna B M-eczka. Ta no, te nowe B M-ki, one rzadko są właśnie tak robione w jakikolwiek sposób. Fajnie, że ktoś też się za to wziął. Może spotkamy się na jakimś spocie w K R K. Dobra, lecimy Daniel. Yy, dalej, dalej. Lecimy dalej, a właścicielem jest Daniel. <laughs> Jest to Honda, tak zwana kosiarka, ale dla mnie to fajne autko. No i, i właśnie to jest spoko, że każdy ma pasję i nieważne jakim autem jeździsz, ważne, że masz zajawę, że sobie przy nim robisz i no i tyle, nie? dziewięćdziesiąt koni, więc demonem szybkości nie jest, ale wiadomo, chyba tutaj w tym przypadku autko ma się prezentować, a nie jeździć. Nie jestem fanem Hond tych starych, pomimo, po, dlatego, że jeździ ich strasznie dużo. No po prostu mi się jakoś dźwięk silnika mi się nie podoba. Ogólnie jakoś nie jestem do nich przekonany, ale no niektóre Hondy naprawdę są zrobione ze smaczkiem, ładnie, klasycznie, żebym powiedział. No i to jest właśnie jedna z nich, nie? Czyli nic takiego na siłę, nic takiego wulgarnego, przerośniętego, tylko wszystko zrobione no po prostu ze smaczkiem, z umiarem. Z Sokołowa Podlaskiego, Daniel, fajnie, dobra. Venom, Venom. Opel, o, Opel Astra Berton, fajnie. To ja kiedyś właśnie jakiś z tydzień temu sprzedałem moją Bertonę. Tutaj mamy w Cabrio z Kielc jeden osiem, więc no w sumie najlepszy silnik, jaki można trafić w Bertonie. Najbardziej niezawodny, najbardziej elastyczny. Co prawda nie jedzie jakoś mega szybko, ale no to do takiego zwykłego jazdy, do takiej zwykłej jazdy jak najbardziej jest okej, bo się nie psuje i to jest w tym wszystkim najważniejsze, że jest no po prostu mało awaryjny. O kurczę, w przyszłości myśli nad cięciem podłogi i wrzucenia cztery na cztery napędu. No pierwsza Bertonka na cztery buty, możliwe, że tak. Widziałem kiedyś projekty różnych Opli, które są normalnie seryjnie przednio napędowe, a ludzie przerabiali je na czteronapędówki. No rzeźba tam musi być naprawdę ostra, ale jak ktoś się tego podejmie, no to trzeba na pewno worek pieniędzy, ale też szacunek zyskany jest jak nic. Widzę, że wszystkie pozmieniane, w zasadzie wszystkie rzeczy, które ja zmieniałem, czyli typowy zestaw Oplarza, <laughs> czyli trzeba na pewno zmienić zawieszenie, zderzaki, lampy i felgi. I dokładki jeszcze jakieś tam są. No ale ta dodatkowo jest obklejo- oklejona jest fajnie. No zobaczmy foteczki. Tu jest widać seryjny, taki jak wyglądał na samym początku, podejrzewam. Tutaj też, o, tu już jest po, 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 po przeróbkach. No ja bym tutaj te lampy, te lampy mi się totalnie podobają. Wiem, że to jest rarytas na rynku oplowskim, te, te lampy, ale do mnie one totalnie nie przemawiają. Jeszcze jak są tylko i wyłącznie na czarnym samochodzie, który jest cały czarny, wygląda to ok, ale no tam po tej drugiej stronie podejrzewam, że gdzie jest oklejona na Srebrno, ta lampa już nie wygląda tak fajnie jak na tej części czarnej, ale w ogóle fajne oklejenie, ciekawe. Pół na pół takie, z takimi dodatkami takich trójkącików. No podoba mi się. Felgi jakieś takie fajne, w sumie B B S-y chyba, co? Tak, repliki B B S, no okej. Fajna Bertoneczka. Ja to chyba zawsze będę miał sentyment do Opelka Berton. Tak jak wspominałem kiedyś chyba u mnie na Instastory, niewykluczone, że po prostu kiedyś jak będzie mi się nudzić i będę miał hajs, to sobie kupię taką zadbaną Bertonkę i sobie ją zrobię w jakiś fajny sposób. Po prostu tak, żeby wrócić wspomnieniami i uczuciami do tego, co było kiedyś. Lecimy dalej. Golf M K jeden, czyli najstarsza wersja Golfika. Auto po kompletnej odbudowie, rocznik siedemdziesiąty dziewiąty. To auto jest starsze niż ja, niż wszyscy z, z domu ekipy. Dokładnie, niż Łukasz nawet. No niesamowite, niesamowite, że takie auta dalej chce się robić i one dalej jeżdżą, ale fajnie, bo, no bo one umierają już, one umierają i coraz mniej osób o nie dba, no i tak naprawdę stają się takimi fajnymi klasykami. Fajnie właśnie jest, jak auta, które jakby z biegiem czasu wiadomo, że muszą gdzieś tam się rozpadać już, a jednak są tacy ludzie, którzy je ratują i to jest spoko. Rozebrany do ostatniej śrubki, poskładany na nowo, w większości na nowych częściach, zmieniony, zmieniony silnik na dwa zero, aktualnie ponad dwieście koni w takiej budzie. Musi, musi to zawijać fajnie, bo, bo Golfik jeden jest na pewno dosyć lekki, sportowe zawieszenie, rozpórki, zmienione wnętrze, fotele, mały przecinak, dobre podsumowanie. Zielony kolor, ta kanciasta buda charakterystyczna dla tych lat, G T I, emblemat. Ma, no kurczę, chociaż bardziej siada mi chyba y, Golf dwójeczka, M K dwa, M K dwa. On jeszcze przerobiony na takiego smerfika na, w niebieski kolor, wygląda e, super. Dobra, ciśniemy dalej. Gruby projekt, od razu w tytule mamy gruby projekt dwa J Z G T E V V T I. Wiecie, wiecie co oznacza ten skrót? To oznacza skrót, że ten silnik pochodzi z Toyoty Supry. Siemaneczko, mam na imię Krzysztof, witam, też jestem Krzysiek. Jestem profesjonalnym drifterem z Krakowa. O, jak jesteś profesjonalnym drifterem z Krakowa, to może chciałbyś mnie kiedyś nauczyć driftować, co? Bo mam takie aspiracje, że chciałbym kiedyś nauczyć się driftować. Mam w planie nakręcić odcinek, w którym do mojej B M ki albo do kogoś B M ki kupuję, nie wiem, trzy zestawy opon, lecimy na miejscówę, na jakiś tor i upalamy, aż nauczę się latać boczkiem, bo bardzo chciałbym się tego nauczyć. W tej chwili gdzieś tam amatorsko zawijam tyłkiem, ale ciężko to nazwać driftem. Jakieś kółeczko zrobię, wiadomo, czy tam dwa, trzy kółeczka, ale na przykład ósemki już nie zakręcę. Więc ziomeczku, jakbyś chciał wystąpić może w odcinku, poduczyć mnie latać bokiem, jestem chętny. Pisz, pisz na tego maila. Na tego maila, na którego wysyłałeś zgłoszenie, pisz, yy, wiesz. W ogóle możesz w odpowiedzi, w odpowiedzi na swoje zgłoszenie jakby napisać. Mój projekt B M W E trzydzieści sześć, czyli takie same jak ja, tylko że tutaj chyba jest P I C? Nie, to też jest sedan, czyli taki sam jak ja. E trzydzieści sześć sedan, czyli to samo co ja. Silniczek jakiś taki tutaj dokokszony jest na turbinie mocny. No widać, że B M eczka odbudowana od podstaw. W bagażniku oczywiście zbiornik na paliwo pozwalający, właściwie nie pozwalający na to, aby kiedykolwiek w silniku zabrakło paliwa. Przy drifcie to ważne, bo jak lata się cały czas bokiem, to to paliwo jest czasami, no jak się to mówi, no po prostu może nie, nie, nie jest... Kurwa, dobra, nieważne. Moc jeszcze nie jest znana, bo auto w ostatniej fazie przygotowań, ale celujemy w prawie siedemset koni. Wow. Jeszcze trzeba zrobić napęd i elektrykę. Najlepszy jest zrobiony na najlepszych podzespołach na rynku. No i o to mi chodziło! Zdjęcia z sezonu dwa dziewiętnaście i z obecnej odbudowy. W sezonie dwa zero dwadzieścia będziemy oczywiście, będzie in, inne body i wnętrze karbon. Jeśli ci się, to jest najlepsza część tego, tej wiadomości. Jeśli ci się spodoba, to oczywiście mogę zorganizować jakiś trening i zobaczysz możliwości fury.
No więc, moi przyjacielu, organi- organizuj już termin, ale najlepiej gdzieś dopiero w sierpniu, bo lipiec to jest strasznie ciężki w moim przypadku, więc yy, pisz maila, w sierpniu organizuj, te, organizuj termin i stary, wpadam tam, robimy dobry, dobry, mocny odcinek, jak, jak uczę się latać bokiem. Lecimy dalej, Fiacik sto dwadzieścia sześć P, maluszek piękny, nazywam się Paweł, to moje pierwsze auto Fiat sto dwadzieścia sześć P i zostanie ze mną do końca. Jest obniżone, ma felgi, opony są, przyciemnione światła, silnik po, po remoncie. W ogóle ciekawy jestem, kto wyciągnął największą moc z silnika maluszka, bo widziałem, że oglądałem różne seriale i programy telewizyjne ogólnie i tam w takich programach właśnie typowo motoryzacyjnych próbowali gdzieś z tych maluszków wyciągać jak największą moc poprzez tam jakieś zmiany wałków i, i, i różne rzeczy. I ciekawe, ile taki seryjny maluszek z tym seryjnym silnikiem ma najwięcej mocy. Piękny maluszek, po, komora elegancko odnowiona. W ogóle pamiętam, jak mój ziomal walczył z komorą też i z silnikiem. Odmalował sobie ją totalnie, on w ogóle miał taki beżowy kolor, czy nawet biały. Odmalował sobie całą komorę, silnik poskładał, włożył go do środka i okazało się, że jakaś uszczelka mu walnęła i cały olej żygało po, po całej komorze tym olejem i musiał wyjmować ten silnik, malować tą komorę jeszcze raz. Tragedia. Lecimy dalej, zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć projekcików i no i tyle, nie? Lecimy dalej. Witam z tej strony Dawid z okolicy Bydgoszczy, B M W E trzydzieści dziewięć, budowane przeze mnie od podstaw, trzy lata. Przeszło rekonstrukcję, wypisany jest, jest taki, taki opis yy, modyfikacji. Więc tylko zostałem tutaj, przewijam tylko wam tutaj, żebyście sobie mogli zatrzymać ewentualnie film i poczytać, co jest zrobione. Jak ktoś siedzi w temacie, będzie wiedział, będzie wiedział, o co chodzi i sobie pewnie z miłą chęcią poczyta, żeby zobaczyć, co tam zostało pozmieniane. No i już na pierwszy widok widzę, że jest to naprawdę do... Dodupcona, dodupcona B M-eczka, bawareczka. Na air-ride pewnie siedzi, bo nie wierzę, że na, na gwincie da się tak nisko zejść i w ogóle jeździć, więc, więc, więc obstawiam na zdrowie. Obstawiam, że jest tutaj air-ride. Są fajne fele, biała, cała utrzymana w białym stylu. Nie no, musi być air-ride, to nie ma innej możliwości. Wygląda kozacko. Jakby była czarna, to można, gangsterzy mogliby się nią wozić. Samochód budowany na możliwie najlepszych częściach na rynku. Włożyłem w samochód ogromnie dużo serca, zaangażowanie, czas. Tego czasu się nie liczy już w kilkudziesięciu godzinach. Nie liczy się w kilkudziesięciu godzinach. No tak, no ja wiem sam, ile spędziłem przy swoim samochodzie. Czasami przy wymianie jednej rzeczy potrafiło się siedzieć cały dzień, bo albo śruba się nie chciała odkręcić, albo się urwała i trzeba było rozkminiać, co robić dalej. Bardzo dobrze to znam. Jestem ambasadorem czterech firm, które reprezentuję na sezon dwa zero dwa zero. Auto występuje na, na topowej scenie tuningowej, typowe, topowe elementy, racism. No, będę na racismie, więc możliwe, że zobaczę na żywo. Fajnie by było. No i szacuneczek przede wszystkim duży za ogrom pracy włożony. Wiem, z czym to się je i no po prostu jak ktoś nie interesuje się samochodami i jakby sam przy nich nie robi, to nie wie, nie czuje tego, o czym, o czym ja teraz mówię, ale no jak ktoś jednak lubi sobie dłubnąć przy czwórce i spędza na tym naprawdę dużo czasu, sprawia mu to frajdę, no to jest przepiękna rzecz, przepiękna rzecz. Każdemu życzę takiej zajawy. Lecimy dalej. Kolejna furka od mojego ziomala, Krystiana, który ma Skodę. Właściwie to chyba z tego co pamiętam już jej nie ma. Wydaje mi się, że ją sprzedał. W ogóle też podjęcie się tuningu Skody to jest dla mnie takie osobiste Wow, takie wyzwanie. Ja bym na przykład pod-, nie podjął się tuningu Skody, ale też dużo ludzi mówi, że nie podjęłoby się tuningu Opla, nie? Więc każdy ma gdzieś tam jakąś swoją zajawę. Skoda Octavia, dwa tysiące trzeci rok, oryginalnie silnik jeden dziewięć T D I o mocy sto trzydzieści kilo, kilo, kilogramów, tak pewnie, koni mechanicznych. Ale został wstawiony nowy silnik, czyli dwa osiem V R sześć o mocy dwieście cztery, dwieście cztery koni mechanicznych. Dawcą był Seat Leon. No te silniczki są mega spoko, fajnie brzmią, w ogóle dużo ludzi też do Golfów je, je sobie wstawia, bo w ogóle w Golfach też seryjnie wychodziły tak swoją drogą, ale na przykład dużo ludzi wstawia je do Golfów trójeczki i no mega to zarąbiście chodzi tam. Będą lecieć tak zwane marchewki, no i to mi się podoba, i to mi się podoba. Zawieszenie air-ride, koła, osiemnastki. Zobaczmy, zobaczmy, tutaj zdjęcie z garażu, z modyfikacji, tutaj już fotecz-, foteczka w plenerze, są jakieś malunki, no kozacko wygląda. Jak na Skodę Octavię, no to jest bajera totalna. Na pewno wyróżnia się wśród, wśród innych Skód, które możecie zobaczyć na ulicy. Fajne. Kolejny mój ziomal, ten to już chyba w ogóle taki najbliższy ziomal, no bo z nim to mam styczność, można powiedzieć, że na co dzień. Bardzo często spędzaliśmy czas na garażu razem i, i ogólnie było, było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. W ogóle ziomeczek jest fanem B M W, przerabiał już wszystkie B M ki. Miał chyba X pięć, miał E trzydzieści dziewięć, miał E czterdzieści sześć w cabrio i to chyba dwie albo trzy. Później miał Focusa S T, tą dwu-, drugą generację, a teraz wleciała B M W E dziewięćdziesiąt dwa. No trzy dwa osiem i, dwieście trzydzieści cztery konie, nie jest to moje ulubione trzy trzy pięć i, ale też daje radę, ale przede wszystkim tutaj bardzo fajnie wygląda. No ja znam projekt od podszewki, nie? Ja tym samochodem, ja go widzę, jak jestem tylko u siebie na wsi, to widzę go praktycznie codziennie, bo tam zawsze zawitam do ziomeczka, podjadę, zbijemy pionę, pogadamy, piwko się jakieś wypije, znaczy wypiło, bo teraz to już piwka nie piję. Tak swoją drogą schudłem chyba ze trzy kilo od powrotu ze Stanów. E, właśnie między innymi przez to, że nie piję piwka i w miarę się go-, git odżywiam. No i popatrzcie to. Teraz już w, w tym momencie, e, bo to w ogóle foteczka, znaczy zgłoszenie zostało wysłane pewnie jakieś, podejrzewam, miesiąc albo pół miesiąca temu. W tym momencie e, furka jest trochę bardziej podrasowana, bo ma dokładki z tyłu, na boku i z przodu, więc jest troszeczkę bardziej podrasowana, ale zobaczcie, pięknie to wygląda. Ze smaczkiem, piękny grafitowy kolor, felgi są totalnym kozakiem i leży jak należy i wszystko jest w porządku, nie? Także możecie sobie obserwować Kasper Garage na Facebooku, jeżeli wam się spodobała taka furka, bo on tam, no, wkłada mnóstwo hajsu, mnóstwo serca, czasu w tą furę i co, no, co bardzo często pojawiają się aktualizacje na, na fanpage'u, także warto sobie zajrzeć i pooglądać więcej, bo tak jak mówię, te fotki są gdzieś sprzed miesiąca, teraz już troszeczkę więcej się podziało. Dobra, przedostatnia fura tego odcinka, a jest to Golf cztery, proszę państwa. Ziomeczek z góry napisał, że wysyła bardziej dla zabawy, bo auto jest nieposkładane jeszcze. Ciężko krótki opis modyfikacji, bo jest tego trochę, rozumiem, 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 ale z głównych, ten sezon, na, z głównych na ten sezon pod względem serii to nowe e, wide body, czyli poszerzenie. Fura jest poszerzona, zaraz zobaczymy. Pakiet zderzaków, pakiet dokładek, spoiler z Mercedesa A czterdzieści pięć A M G.
Nice. Przerobiony pod klapę z, z Golfa. Okej, okej, okej. Co do konkretów, zawieszenie pneumatyczne, czyli air-ride'ik, felgi jakieś skręcane, lakierowane, cały samochód, nowy silnik, wszystko, wszystko, wszystko. Zobaczmy na foty. Tutaj oczywiście jest y, porównanie. O, ja też robiłem sobie takie porównanie. Seryjny samochód versus, versus porobiony samochód. Dobra, tutaj artystyczna fota na jakichś takich felgach, które średnio mi się podobają, ale, <laughs> no ale są. O Jezu, ale tam z tyłu negatyw jest mocny, bardzo mocny. Nie jestem fanem takich negatywów. No ale wiadomo, jak autko jest zrobione jako taki projekcik wystawowy na eventy, no to wtedy to się sprzedaje, nie? Ludzie to kupują. Ja tego nie kupuję, bo nie lubię, nie lubię takich krzywych kół z tyłu. Totalnie mnie to nie jara i ja uważam, że to jest takie trochę kaleczenie samochodu. Wiadomo, jak coś jest zrobione tak ze smaczkiem, w granicach tolerancji jest okej, ale jak jest mocna, mocna przesada, tutaj jest okej, jest, jest okej, ale jak niektórzy przesadzają do tego stopnia, że te koła prawie leżą na płasko, no to to jest totalna lipa. Tu widać, że jeszcze nie porobiony, że nie pomalowany faktycznie w ciągu jeszcze w pracy, ale zapowiada się mega dobrze. Jak zostanie pomalowany cały i zostanie tam fajnie to wszystko porobione, to naprawdę może z tego wyjść naprawdę git furka. Ostatnia fura i to jest fura Cinka, o którym wspominałem wam w pierwszej części. Tam pokazywałem wam Bertone, Bertone Cinka, a tutaj jest już jego drugi projekt, o którym wam, o który, który tak zresztą zachwalałem. Jest to Audi A pięć Coupe. No i jest tutaj naprawdę bardzo dużo modów, a w tym momencie jeszcze więcej, bo, bo tak jak wspomniałem, odcinek jest nagrywany teraz, a zgłoszenia miałem gdzieś miesiąc temu. No jest naprawdę tutaj, jest w ogóle koła Rotiform są, czyli takie, no to są koła z takiej jednej z wyższej półki, jeżeli chodzi o naprawdę fajne felgi. Chip tuning, trzysta koni mechanicznych, sześćset czterdzieści newtonometrów, diesel. Chyba to jest diesel, bo jak ma tyle newta, no to musi być raczej diesel. Ale czy jest napisane? No tak, z tego co pamiętam, to jest to diesel. Jeżeli, Jezu, Marcin, jeżeli, jeżeli w tej chwili się pomyliłem, to musisz mnie zabić, ale wydaje mi się, że jest to diesel. Po takim newton, po takich newtonometrach musi być to diesel. Co my tu mamy? Patek, pakiet dokładek od Maxtona, przelotowy układ, ty, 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 zobaczcie foty. Żółta A pięć, stylistycznie robiona na R S pięć chyba. Eh, na S pięć, bo z tyłu te wydechy takie po, po, podwójne. Oj, w ogóle patrzcie to! Fota z tym gościem z B M W E trzydzieści dziewięć, E trzydzieści dziewięć, którego przecież przed chwilą omawia-, e, omawialiśmy. Ale zbieg okoliczności, niesamowite, świat jest mały. O ile to jest ta, nie no to jest ta, no chyba drugiej takiej nie ma, mi się wydaje. No także tu jest y, Audi Cinka, no wygląda pff, przepotężnie, przepotężnie w ogóle. Jezu, to jest najlepsza fura właśnie tego odcinka i do Marcina w ogóle i tak w planach mam jechać, więc prawdopodobnie zobaczycie to na żywo na którymś z moich materiałów. O, co mi się tu stało? Dobra, nieważne. Na którymś z materiałów pewnie zobaczycie na żywo tą Audiczkę, no bo mam w zamiarze wybrać się do Marcina już od dłuższego czasu, ale na razie czekam dalej na swój samochód i go dalej nie mam. Nie wiem, już chyba miesiąc minął, a ja dalej stoję w dokładnie tym samym miejscu praktycznie, w którym na początku. Nawet dalej nie wiem, czy dostanę leasing na niego, więc nawet nie wiem, czy go będę miał. To były wszystkie projekty, moi kochani. Było grubo. Były naprawdę grube fury. Liczę dalej na przejażdżkę tutaj ziomeczka, który jeździ na jedną czwartą mili oraz na naukę latania bokiem z ziomeczkiem, który ma Potężny, potężny driftowóz. Także, moi kochani, to było wszystko. Kolejny odcineczek pojawi się pewnie gdzieś za jakiś miesiąc. Nie chcę ich za bardzo dawać tak blisko siebie. Chcę, żeby to jednak było gdzieś tam oddalone co jakiś czas. Mam przygotowanych jeszcze raz, dwa, no co najmniej dwa, co najmniej dwa odcineczki jeszcze są przygotowane po piętnaście samochodów, także na pewno coś jeszcze się pojawi. Wy wysyłajcie kolejne swoje projekciki, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Oczywiście maila, na którego możecie wysyłać, macie niżej w opisie. A ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka już w środę. Hello!